Siemano wam wszystkim, z tej strony Void. E, ćwiczymy flow, jebadabadabu. Okej, siemano w szóstym odcinku serii Puk Puk, Tik Tik, Traka Taka Baka Baka Ha. Knock Knock, ale jestem śmieszny, po prostu nie mogę. Tak, trzeci raz przechodzę to samo, bo czemu nie? Ta gra o to chodzi, żebyśmy chodzili w kółko jak debile i robili z siebie debili. Zero duchów, niczego, no dobrze. Jak jest jakiś... Ja tam nie wracam. Dobra. Andrzej, stój! Andrzej, czekaj, szybko! Ślady bosych stóp, ziemia przeszkadzająca. Co ty masz za plecami? Aha, dobra, to twój fryz. Przechodzę przez sen po lesie. Ty, tego tylko brakowało. O, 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 o! Zegarek. Gdzie jest Andrzej? Jeszcze mnie nie zapomniałeś. Widujesz mnie choć czasem w snach. Da fuck. No okej. Serio? Serio? No czemu? No i to, to, to nie jest... Aha, czyli to jest gra na myślenie. Musimy przejść przez pokój, którego nie da się nijak obejść, żeby go obejść. Andrzej, Andrzej, spokojnie, spokojnie, już idę. Jak mi nie wyskoczysz na ryj takim full petardą, to po prostu tam pójdę. Znaczy na pulpit, ale ja się tak poczuję, jakby to było... Są oczka na ścianach góry. Nie patrzę. O, Andrzej, Andrzej, spokojnie, spokojnie, Andrzej. Już do ciebie idę. Ty jesteś u góry, ja cię czuję. Czuję cię yy, w końcach włosów. Urna. Czuję cię w moich skarpetkach cię czuję, tak. W moich skarpetkach cię czuję. Panie Lisie, nie teraz. Buszuję w domu. Ty zboczeńcu mały. Dobra.
Small crack. Do not.
Co do mnie mówisz? Mów głośniej, kochana. Dobrze. Idę do ciebie, Andrzej. Tu jesteś? Coś czuję, że tu jesteś, dlatego się oddalę najdalej jak mogę. Nie ma cię tu, Andrzej.
Wait.
To gdzie jesteś? Jak ten pokój wygląda? Jakaś sala tortur. No, czaszki. Czemu nie? Jakiś płaczący księżyc, bo widzę, że twoje badania są bardzo wiarygodne. No i... <clears throat> Tak, podłoga skrzypi, why not? I znowu musimy przejść przez pokój, przez który za cholerę się nie będzie dało przejść. Nie płacz. No, znowu. Powiedzmy, że znowu. Dobrze, walnę jakimś tekstem, uwaga.
And right then, it was inside.
Dzień dobry. A, chciałeś mnie zabić. Jesteś tam. Jesteś tu. Serio. Mogę iść tu. A se pójdę tam. A co? Se będę łaził w kółko, bo why? Bo czemu nie? Nie płacz, Andrzej. Nie płacz, no. Nie widzę tego cwaniaka. Kajże się, kaj. Dobra, idę w dół.
Why hide?
<gasps> Widzę cię, widzę cię, widzę cię. Spokojnie. Cholera. Cholera. Tak, cofło mnie o całe wszystko. Tak, czyli to jest po prostu gra nie do przejścia. Gra robi wszystko, żebyśmy po prostu tego nie przeszli.
No need.
Tam była moja głowa. Bo czemu nie? Hmm. Jakby go zrobić w kunia? Nie płacz, Andrzej, no.
You thought about it.
Nie, nie myślałem o tym.
And right then, it was inside.
Szybko, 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 Andrzej! Ale czy nie Andrzej, ale... Uuu.
Wait.
Jestem dobry. Nie powiem, że nie jestem. W tym samym miejscu zegar co ostatnio. Tam zgasło światło pierwsze.
It's not scary.
Więc pójdę sobie tutaj. O, tu też jeszcze mogę iść w dół.
No need.
Dobrze wiedzieć, bo nic nie widzę. Dobrze widzieć, bo nic nie widzę, tak. Zegarek następny? Dzięki! Te plamy, które mi chciałem ostatnio zabić. A, obejrzałem sobie ostatni odcinek swój. Oglądam swoje filmy. Jestem z siebie dumny. Tak, daj, a, da, dałem z siebie do ulubionych. Powiem ci, powiem wam, że ten Void jest nawet, nawet lamer unsub, ale łapkę dałem.
Why hide?
Dlaczego się chowam? No powiedzmy, że trochę się boję. E, trochę, no, zostawiłem czajnik na gazie. No. Okej. Będziemy tu.
You thought about it.
Zostawiłem patelnię w prądzie, tak.
And right then, it was inside.
Tak, przeszedłem to, dzięki wielkie panowie. Nie musicie klaskać. Tutaj w tej grze po prostu wszystko ma fryzurę, więc jestem bezpieczny.
You thought about it. And Now it is inside.
Jest! Mm, mm. Kto jest mistrzem? Kto jest mistrzem? Mm, tak jest. <laughs> Patrz, jak się na siebie patrzą, a ten mu takie fuck you. Zagramy teraz w Dom na krawędzi. Kto widział Człowiek na krawędzi? Pozdrawiam, strasznie fajny film. Nakryj stół jak a memoriał. Zamiast zastawy połóż kartki papieru, zamknij oczy i zacznij e, rysować kręgi na każdej kartce. Powtarzaj myśl okrągły, okrągły, wyobrażaj sobie przy tym rozmiary tych kręgów. Wcześniej czy później usłyszysz głos pochodzący jakby z wnętrza twojej głowy, kwadratowy albo nie, nie okrągły, wyjdź z pokoju i zamknij za sobą drzwi. Nie radzę próbować. O, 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 teraz będziemy szli do ryby. Czyżbym miał przejść tą grę? Nie wierzę w to. A może, a może. No to będzie najtrudniejszy i pewnie e, będzie tak, że nie będę chciał już nigdy włączyć tej gry. Andrzej? A witam cię. Co tam u ciebie? U mnie spoko, dzięki, że pytasz. Trzeba posprzątać dom. Czas przywitać gości. Andrzej, tak? O, jajo dinozaura. Ktoś wciąż spogląda na mnie z zewnątrz. Powiedzieć ci kto, Andrzej? Nie ma za co. Tak, liczmy na kapkę szczęścia i... A, bo tu się czas zatrzymał w miejscu. Widzę cię, kim jesteś? Ja? Ja, aha! Ja jestem Void, stary. Sorry, że ci się nie przedstawiłem. Yeah. Ja jestem Void, nie musisz się niczego obawiać. Ja jestem miłym, bardzo chłopczykiem, pomóż mi. Pomagam! Biegniesz, stary. Andrzej ci nie straszny. Utracił mnie, gdy byłem bardzo mały, a potem stracił rozum, przestał mnie widzieć. Kto? E, Duszek Kacper! Stary! Biegniesz, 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 nie daj się. O, dzień dobry, latarko. Znaczy latarko, żarówko. Twój fryz mnie niszczy po prostu. Tak, teraz e, będziemy się ścigać z Andrzejem. O, liść sobie spada. Pierwszy raz widzę, żeby coś tu spadało. A, więcej ich spada. <gasps> Oż ty w mordę. Czy to jest czas? Czy to jest moja linia życia? Dobra, idź do góry, panie. Mówię ci idź do góry, dobra, idź w dół. Ale omiń te krzaki. Te krzaki też omiń. Dzięki. Teraz gra nas naprowadza, gdzie mamy iść. Czy mamy iść do góry? Tak, mamy iść do góry. <clears throat> Czy mam jeszcze raz iść do góry? Tak, mam jeszcze raz iść do góry. Tak. <laughs> Krzyczmy jak dzieci, no. Dzieci są fajne.
Bieg, lecę, bo chcę, lecę, bo... Yy, źrenice gonią mnie, tak. Yy, lecę, bo czy bolą mnie? Yy, czy są stracone, czy nie? Lecę, bo... <laughs> Srać mi się chce, no bardzo. Lecę, bo... Yy... No rzeczywiście, powiem wam, że ten flow coś mi nie... O, o, jest ryba! Jest oczko, jest ryba. Czyli mam jeszcze trochę pokoju do przejścia, no fajnie. Ach, ha, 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 ha. Tak, co masz mi do powiedzenia? No, tu już jak na tym kancie coś mówisz. Dobra, nie, idę dalej. Skoroś taki uparty. Przeważnie chodzi jedna się, jeden zegarek się mi pokazuje, gdzie jest. A tu co? A tak powiem, że jajeczko. Ha, ha, ha. Zegarek? Na zachętę. Na zachętę, no, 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 pomyśl trochę. Dajesz. Myślałem, że wiesz, co lubię. A ty co? W ogóle mógł sobie, mógłbyś sobie stworzyć schody. Ale nie. Dzięki. Andrzej, spokojnie. Nie jesteś sam. Też mam uczucia. Spoko, idę tu. To jedno oko, dziecko, dziecko, czy to było dziecko? Nie pamiętam, nie mogę sobie przypomnieć, zapomniałem. Stary, to becz od piętnastu minut. Po prostu twój słuch mnie zadziwia. Nic? Okej. Tak, to nie jest dziecko, to jest płaczący mamut. Stary. Weź. O, szafa. Płaczący mamucie. Dobre, dobre. To wszystko wpełza ze środka, a nie z zewnątrz. Leśny koszmar zamieszkał w moim domu. Nie, Andrzej se poszedł. Nie martw się. Idę do ciebie. Chyba, że ty masz takie wielkie łapy. Aha. Tak, najpierw sobie otworzyłem drzwi, a dopiero teraz będę sobie zapalać światło. Logika rysownika magika. Tu. Tak jest. Why not? Nie ma łap z kredy? Nic, zero. Okej. Nie będę się sprzeciwiał. Mm, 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 mm. Nie ma takiej opcji. Ale fajnie, bo przynajmniej przy tych drzwiach, które się zamykają, są drabiny. Może szybko sobie zwiać. Nic.
Wait a minute. I am close.
<gasps> Ja mam zwidy! Cholera, mam zwidy! Tak. Mam bardzo mocne zwidy.
Don't do this.
A zrobię, a co, a co? A i teraz...
Stay here.
A, a myślałem, że nie zrobię tego, a tu mi dali zegar. Ha! Kurde, jakby nie znał angielskiego, to bym... O, o, przyjaciele, oni mi mówią, co mam robić. Oho, ho, ho. O, jeszcze raz? Dobra, czekam. Chyba że jakiś duszek się zjawi. O, jakiś... Tak, mąka pszenna. Mąka. Przejdę to, przejdę to. No nie dam, nie dam, nie dam, przejdę. Ale Andrzej. O, o, o. Tu jest przeważnie moje łóżko. Dobra, już wiem, gdzie nie iść. Dzięki, gro.
Can you hear me coming?
Czy słyszysz, jak idziesz? Jak to było te klap, klap, to nie, nie. To jeszcze nie. Aha, czyli sobie zapalę światło. Wrócę. I wtedy one się zamykają. Dobry deal, nie powiem. A, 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 a. Dawaj, dawaj, dawaj. Ciśniesz do, do końca, do końca, do końca. Mm. Shit. Wiedziałem, że tak będzie. Serio. Serio. Nie. Nie, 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 nie. Ja to sram. Dziękuję bardzo. Koniec gry. Ja ją przeszedłem. Os- oficjalnie. A teraz zrobię taki pik. O, dobra, no. Jeszcze raz ją przejdę. Czemu nie? Jak mi coś zje, to nie moja wina. Spokojnie, gry nie mogą nas zranić. My w nich. Spokojnie. Spokojnie. Nic się nie dzieje. Spokojnie. Ale Andrzej, no. Nie tworzysz klimatu w ogóle. Przestań, przestań. Ale przestań, no. Dobra, jedziemy pogadać. <laughs> Ja popłaczę z tobą, tylko powiedz mi, gdzie jesteś. Jak masz ze sobą zegarek, to możemy płakać i cały dzień. O, nowy dźwięk. Bla, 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 bla. Co, przypomniałeś sobie garnek? Czy tak mi się tylko wydawało? Mam jeszcze pół tej nici. Dzień dobry, panie oko. Niech mi się nie zatrzymie czas. O cholera. No i gitara. Dobra, teraz muszę trzymać na dole, żeby szybko zjechał, jakby mi sam coś miało mnie zjeść.
Nic mnie nie chce zjeść? No problemo. Ja sobie tutaj przejdę. Oczywiście będę tylko mówił, że chodzę, bo ta gra jest tak świetna, że nie ma o czym gadać. Ale porozmawiamy sobie o papierach, tak. Y, tam pisze, że prezydentem został, y, że kot y, pani Krysi. No był, jest, jest takie miasto, gdzie prezydentem jest kot, się wozi. Taki cwaniak. Nie przypominasz sobie, kurczę, nie widzę nic przez swoje szczeble. Den, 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 den. Den, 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 den. Den, den. Oddychaj. Spokojnie. Nic kompletnie, nic się nie dzieje. Czyli jak jest taki dźwięk, to po prostu coś mnie próbuje zjeść. A może tu coś będzie? A co się przejdę? To nadal nic.
I hear you walking.
Już słyszysz, jak chodzę dziesiąty raz w tym tygodniu. Znajdź sobie inne hobby, bo teraz mam świeczkę, wiesz? Tu są jakieś złowrogie...
Don't do this.
A, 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 nie mam tego robić, czy to będzie zegarek? Cholera, szafka.
Wait. Be still.
Tak, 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 tak. Tak, tak. Tak. Shit. Shit, shit. Nie, wytrwam, wytrwam, no wytrwam, no. W tym miejscu jednym. Wytrwam, dawaj. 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 <clears throat> Dziękuję bardzo. Rozmawialiście z mistrzem mistrzów, tak jest. Przechodzę knok knoka y, w, na propsie, tak, gramy w przesie, przesiedlenie. Nie grajcie w to, błagam was, bo będę miał kogoś na sumieniu. Ta gra wspomnienie przyszli tak należy w nią grać. Jeśli komuś udało się obudzić na godzinę przed świtem, powinien musi nazywać się lokatorem. Po świcie lokator staje przed zamkniętymi drzwiami i mówi: nadszedł czas, pora ruszyć w drogę. Po tych słowach drzwi powinny zostać zamknięte, jeśli się nie uda, ta osoba jest już lokatorem. No powiedzmy, że zrozumiałem, o co chodzi. O, jesteśmy sobie, zrobiliśmy taki duży skok w przód. W ogóle nie ruszając nogami. Ta kreska, ta pajęczyna u góry, w ogóle te kolory się... Ale Andrzej! Weź tak nie rób! Cholera! A ci się to udało, ci powiem. Twórcom udał się jak byk ten jego krzyż na czole.
A, teraz jesteś tam, no okej, okej. Ja tam nie mam nic przeciwko. Mnie teraz nic nie zje, prawda? Andrzej, spokojnie. Widzę twoją brodę. Jeśli, jeśli czegoś nie widzisz, to znaczy, że tego nie ma. Andrzej, od dziś cię nie widzę. Nie jesteś już w mojej głowie. Tak jest, Andrzej. Przykro mi te twoje e, dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście rogów. W ogóle nie jest mi straszne. A wiesz czemu? Nie wiem, ale nie bij. Proszę, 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 no. O. Proszę, no. Chcę przejść tą grę. Nie, do tego domu nie idę, bo to by było za łatwe. Nie ma Andrzeja, więc on może się kryć wszędzie. Andrzej? Andrzej? Tam ktoś był w tych krzakach. Ja muszę ich sprytnie omijać. Tych panów, co tam są. Pam, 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 klep, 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 klep. Ciekawe, czy dotrę do tego domu. A może... A... Ale... Ale mnie ciary przeszły. Ale mnie ciary przeszły. Dawaj tam. O. No i gitara, jesteśmy w jakimś domku. A, bo my wychodzimy. Dobra, nie wychodzimy. Dobra, potraciłem się w mojej fajnej tezie bardzo. No nie, no ale no przedłużacie, no. Spacja. Przedłużacie mi grę, chłopaki. O, patrzcie, to wygląda jak kura na tej <laughs> podłodze. O, dobra, Andrzej sobie poszedł, jestem bezpieczny. Tak to pamiętasz. Dobra, jeśli ktoś nie zdoła przeczytać, to on powiedział, że sobie. Ja zamierzam o tym porozmawiać, taki dzień dobry w T V, dzień dobry w T V, dzień dobry T V N. Myliłem się, nie wszyscy to są prawdziwi goście. Pan pułapka własnego umysłu. Jest już za późno. No, ucho. Ucho. Ucho zewnętrzne. Ale duża jest ta chałupa. Pieronie ty. Trzeba jakoś się teraz umiejętnie po niej... Umiejętnie po niej wejść. Znaczy, umiejętnie po niej chodzić. Jest inna godzina i na mojej fryzurze jest inna godzina. Dlaczego? Nie wiem i nie mam zamiaru sprawdzać. Tak jest. Tak jest. Yy, Andrzej sobie poszedł i teraz mnie straszysz, tak? Co ja ci zrobiłem? Coś ty mu zrobił. Ja muszę jeszcze za ciebie teraz płacić. Ale Andrzej. Myślałem, że się pogodziliśmy. O, dwa bekony tam sobie siedzą. Stoją, znaczy. Nie wiem dlaczego, ale najcięższe i najstraszniejsze było na początku.
<clears throat> Tak jest. Najtrudniejsze i najcięższe było na początku. Eee, no. Aha, nie otworzyłem ich jeszcze. No problemo. No i znowu ich nie otworzyłem. <gasps> To jest straszne, dlaczego nic nie mówiłem, bo się przestraszyłem. Dzień dobry, ja się wracam. Nie w drugą stronę, tak jest. A, myśleliście, że w niego wejdę, a ja taki szprytny jestem. Taki szprytny, że nie widzę żadnych drzwi. Nie mogę nigdzie wejść. O! Gdzieś wszedłem. Tak, to nie był dobry deal. Ja powiem. No nie przejdę tej gry, no. <laughs> On się będzie ciągnąć w nieskończoność. <clears throat> Dobra, na tym miłym akcencie, jak to coś mówił, nie pamiętam już kto. Na tym miłym akcencie zakończymy dzisiejszy odcinek. Dzięki za obejrzenie i do następnego. Bye.